Hej, witam Was 25 grudnia. Ogarnęłam się trochę, dzisiaj sobie założyłam taki świąteczny, powiedzmy, świecący top. I słuchajcie, chciałam Wam pokazać, co dostałam na święta. Ponadto w tle można być słychać całą moją familię, bo tam ktoś odkurza, ktoś tam rozmawia, jakaś muzyka leci, także mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Szybki haul, powiedzmy, więc przede wszystkim dostałam Dysona. I dzisiaj za chwilkę będziemy sobie go testować. Co mi się w ogóle bardzo w nim podoba, to to, że jest różowa. I ja już ogólnie testowałam Dysona, mogliście gdzieś widzieć na moich filmach, bo moja siostra go ma, a ja uwielbiam taki efekt takich wielkich włosów jak w latach 90. I właśnie ta moja grzywka jest tak fajnie uniesiona, więc będziemy sobie robić, bo później jadę do rodzinki i po prostu tak wiecie, jak to święta poodwiedzać całą rodzinę, pospędzać czas rodzinnie i tak dalej. Ponadto pokażę Wam, co jeszcze dostałam. Coś, co było moim marzeniem. Bo jak wiecie, kosmetyczki z Victoria's Secret może nie są jakoś mało dostępne, ale jeśli chodzi o ten konkretny wzór, to nie jest to już tak proste, żeby dostać. I z tego co wiem, to moja siostra ze Stanów gdzieś sprowadziła je w ogóle, więc one bardzo długo szły. Ale zobaczcie, jakie one są przepiękne w tym takim wzorze najbardziej pasującym do Victoria's Secret, nie wiem jak to inaczej określić, ale przeważnie też piżamki są w ten wzór. I mamy tutaj jedną taką wielką kosmetyczkę, ponadto mamy taką mniejszą i dwie takie małe, więc idealne gdzieś na jakieś wakacje, na które mam nadzieję, że za jakiś czas się wybiorę, bo myślę, że tego potrzebuję już, dawno nie byłam na takich wakacjach ciepłych. Później z takich dodatków to dostałam po prostu taką całą wielką paczkę i z jednej strony stwierdziłam, że może być to ciekawe, żeby to pokazać, a z drugiej strony czuję, że znowu będę narażona na jakąś krytykę, że pokazuję jakieś materialne rzeczy, ale stwierdziłam, że może kogoś to zaciekawi. Będzie miał jakąś inspirację na prezent dla kogoś, albo w przyszłości, albo na następne święta czy coś. To dostałam takie 4 olejki do dyfuzora. Dyfuzor, dobrze mówię? Chyba tak. Że wlewamy sobie te olejki i tak pięknie się roznosi zapach na tych patyczkach. I tutaj mamy, to jest w ogóle z Pepco, jabłko cynamon, wanilia i jakieś jagody i gorące wino. Więc fajne, takie bardzo świąteczne zapachy. Myślę, że wprowadzam fajny klimacik. Ponadto taka świeczuszka. Później dostałam mydło w płynie z oliwą z oliwek takie. W ogóle bardzo ładnie, tak wizualnie mi się podoba. Cynkową maskę do twarzy. Później dostałam taki żel pod prysznic, słodkie migdały i biała glinka. Czekoladki, skarpetki, czyli klasyk, zawsze. Ogólnie dostałam tutaj sporo słodyczy, grzane wino, w ogóle gorąca malina, jestem ciekawa, jakie to będzie.
I w tej paczuszce to tyle. Zestaw do fitokeratynowego prostowania włosów, <laughs> więc mam dwie opcje, bo mogę albo sobie wyprostować właśnie z czymś takim i też Dysonem, a mogę sobie też Dysonem pokręcić, więc zależy od humoru. Dostałam też takie grubaśne skarpetki i w sumie to tyle. Potem jeszcze tam sporo słodyczy i tak dalej, ale z takich ciekawszych rzeczy to Wam pokazałam. A teraz zajmiemy się moimi włosami, bo jestem ciekawa, jak wyjdzie ten efekt. Ja nawet ich jeszcze dzisiaj nie rozczesałam, bo wstałam, zjadłam śniadanie, trochę posprzątałam, ogarnęłam się i tak naprawdę dopiero się za te włosy biorę, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Co prawda one są trochę od lakieru do włosów, bo wczoraj sobie spsikałam, ale zobaczymy. Nie no, słuchajcie, kocham ten efekt, zobaczcie. Fajnie grzywka uniesiona. Nie no. Cute. Dzisiaj jestem owieczką. Znowu robiłam sobie włosy Dysonem. Piję kawkę i muszę się spakować, bo spontanicznie stwierdziliśmy ze znajomymi, że jedziemy w góry na 2 dni do Karpacza. Więc fajnie, bo nigdy nie byłam w górach zimą polskich. Ogólnie raz w polskich górach tylko byłam i to było latem, w tym roku jeszcze. I nie wiem, co wziąć w sumie. Wezmę ciepłą kurtkę, jakieś buty górskie pożyczę od mojej mamy, wezmę jakieś ciepłe swetry, leginsy, żeby wygodnie się chodziło. Może coś tam wam ponagrywam w tych górach, zobaczymy. Taki czas ze znajomymi raczej to będzie dla mnie. Sylwestra chcę bardziej spokojnego, więc stwierdziłam, że przed samym Sylwestrem, bo jutro jest 27, do 29 troszkę w tych górach może tak oczyszczę umysł. Trochę pewnie poimprezujemy i myślę, że będzie fajnie. Więc tak wam tylko chciałam powiedzieć. W ogóle taki bardzo chaotyczny pewnie jest ten vlog, właściwie weekly vlog. I pomału będę się już tak przestawiała na nowy rok, żeby nagrywać dla Was jakieś ciekawe, fajne treści w domu. Muszę sobie to trochę rozplanować, żeby to jakoś sensownie wyszło. I tyle chciałam powiedzieć. Spakujemy się, zobaczę, co tam mam, zrobię przegląd. W ogóle w przyszłym roku też muszę zrobić przegląd szafy i powystawiać mnóstwo rzeczy na VINTED, więc szykujcie się na zakupowy szał, jeśli chodzi o moje ubrania, bo będę wystawiała naprawdę bardzo, bardzo dużo ubrań. Pewnie zajmie mi to kupę czasu, ale chcę, żeby te zdjęcia były ładne, aparatem zrobione, może na mnie. I te, które się po prostu nie sprzedały, chociaż ja mam chyba tryb wakacyjny teraz, to po prostu pooddaję, a resztę za jakieś drobne sumy powystawiam.
Hej, wróciłam z gór. Jest wieczór, jestem bez make-upu. Światło jest średnie, ale stwierdziłam, że nagram Wam podsumowanie mojego roku, jak to wszystko mi przeminęło. I słuchajcie, wypoczęłam na tych górach, naprawdę było niesamowicie. Coś tam Wam ponagrywałam, zrelaksowałam się, odpoczęłam i stwierdziłam, że mam teraz takiego kopa do nagrywania. Zrobiłam sobie listę rzeczy, które chciałabym Wam powiedzieć po prostu, co się wydarzyło przez ten rok. Na koniec też pokażę Wam takie podsumowanie pozytywnych momentów z całego roku, bo zrobiłam taki krótki film. I co mogę powiedzieć? Styczeń zaczął się u mnie tak, że zmieniłam pracę i powiem Wam, że to była dla mnie najlepsza decyzja na tamten moment, bo w poprzedniej pracy naprawdę się męczyłam i po prostu pozostałam dalej w Holandii, tylko w innym miejscu. I powiem Wam, że ta praca była naprawdę świetna, bardzo ją lubiłam. I później, także w styczniu, powiększyłam usta. I to był ostatni raz, kiedy powiększałam usta, więc praktycznie minął już rok i te usta jakoś się tam trzymają. Był to jakiś tam mój kompleks, więc po prostu sobie go poprawiłam. Tak samo wybieliłam sobie zęby, co? Wydaje mi się, że widać ogólnie dopiero po czasie, bo na początku jak je wybieliłam, to nie było tego efektu widać, a dopiero po jakimś czasie on się pojawił i utrzymuje się aż do teraz. Chodziłam też trochę na siłownię, chociaż dużo mniej niż w zeszłym roku. Od przyszłego roku mam zamiar naprawdę to mocno poprawić, bo schudłam 5 kilo i chcę nabrać masy i chcę właśnie troszkę się wyrzeźbić, ale też żeby po prostu lepiej się poczuć, to chyba zacznę biegać, czego ogólnie nie lubię, ale wiem, że mi to pomoże. A mam tutaj blisko las, więc myślę, że z tego skorzystam. Jeździłam bardzo dużo rowerem ogólnie i szczególnie w lato, samotnie, bardzo mi to pomagało. I najwięcej pamiętam, że gdy mieszkałam w innym miejscu niż mój tata, zrobiłam 50 km rowerem w jeden dzień bez żadnego przygotowania, żeby jechać do niego na imieniny i spędzić z nim dzień. Więc chciałam mu zrobić taką niespodziankę, wsiadłam na rower i zrobiłam 50 km na raz. Na następny dzień nie mogłam chodzić, ale to nic, spędziłam miło dzień z tatą, więc było warto.
Przeprowadziłam się 5 razy, słuchajcie. Pobiłam rekord przeprowadzek 5 albo 6 razy nawet bym powiedziała. Pobiłam rekord przeprowadzek z całego mojego życia. Myślałam, że gdy przeprowadzałam się 3 razy w ciągu roku, to było dużo. No a teraz podwoiłam tą sumę, więc 6 razy w tym roku przeprowadzka. I tak jak się teraz wyniosłam już z Holandii, to te przeprowadzki już w ogóle nie sprawiały mi większego problemu, więc spakowałam wszystko i po prostu mam jakieś doświadczenie już z tym. Jeśli chodzi o podróże, to byłam w różnych miejscach w Holandii, w Niemczech. W Niemczech byłam między innymi w miejscowości, co się chyba czyta Koln, i spędziłam tam bardzo miły dzień, dużo pozwiedzałam. Byłam też w wielu miejscach nad morzem, zarówno w Polsce, jak i za granicą, właśnie też między innymi w Holandii. I nad polskim morzem też byłam, więc też mogę zaliczyć. Ponadto jeśli chodzi o zagranicę, to byłam jeszcze w Wenecji z moją przyjaciółką na taki babski wypad na parę dni. Byłam też dwukrotnie w górach, w Szklarskiej Porębie byłam latem i teraz byłam właśnie w Karpaczu zimą, więc fajnie, że byłam i o tej porze, i o tej. I uważam, że polskie góry są przepiękne, są cudowne i na pewno jeszcze wrócę, bo to, jaki jest relaks i chill w górach, to jest niesamowite, jak człowiek może się tak wyciszyć i zrelaksować. Byłam też w Warszawie i bardzo miło to wspominam. Dojdę do tego, dlaczego tam byłam, ale na razie chciałam Wam wymienić po prostu miejsca, które udało mi się w tym roku zwiedzić. Nie było może tego zbyt wiele, w zeszłym roku byłam więcej za granicą, ale mam nadzieję, że w tym lub w przyszłym roku, znaczy nie w tym, w tym co będzie w 2025 lub 2026 uda mi się zwiedzić więcej. Przeczytałam też kilka książek i jak na mnie to jest naprawdę sporo, bo ja na ogół w ogóle nie czytam, a teraz były to książki, które sama sobie kupiłam i przeczytałam je od początku do końca, więc jestem dumna z tego. Spełniłam kilka marzeń, zarówno większych, jak i mniejszych, więc stwierdziłam, że się nimi podzielę z tego względu, że już się spełniły. I w pierwszej kolejności powiem Wam, że zrobiłam sobie 4 tatuaże. Tatuaż to było coś, co gdyby ktoś mi powiedział z rok temu, to w życiu bym nie pomyślała, że w ogóle zrobię, bo ja mam bardzo duże obawy przed igłami i nawet jak mam pobieranie krwi, to odwracam totalnie wzrok, bo się po prostu boję i mdli mnie w momencie, w którym mam pobieraną krew. A powiem Wam, że zrobienie tych 4 tatuaży to był taki impuls, ale też chciałam po prostu mieć jakąś pamiątkę po danym wydarzeniu lub każdy praktycznie mój tatuaż ma jakieś znaczenie na ciele, a mam właśnie 4. Jeden mam tutaj, tutaj mam napis believe, czyli wierzyć, później drugi mam symboliczny na kostce, trzeci mam na pupie, a czwarty mam tutaj na nadgarstku.
Później z takich marzeń, które chciałam też spełnić w tym roku, to byłam przy zachodzie słońca na Diabelskim Młynie. I ogólnie muszę Wam powiedzieć, że w tym roku zobaczyłam najpiękniejsze zachody słońca z różnych miejsc. Jeździłam po prostu autem, jako pasażer co prawda, ale jeździłam autem i patrzyłam na naprawdę przepiękne zachody słońca w różnych miejscach. Zarówno w górach, jak i na łące, jak i w jakichś różnych miejscowościach, więc naprawdę cieszę się, że udało mi się spełnić to marzenie. Później byłam w delfinarium i zobaczyłam po raz pierwszy delfiny. Było to jedno z moich większych marzeń i podobnie tak jak z delfinami miałam z pingwinami, więc byłam też w takim dużym zoo, w którym te delfiny były, więc też wspaniałe wspomnienie. A że ja kocham zwierzęta i kocham zoo, to połączenie tych dwóch rzeczy coś wspaniałego. Może Was to zdziwić, ale w tym roku po raz pierwszy spróbowałam wegańskiego jedzenia i było naprawdę smaczne. Czego bym się nie spodziewała ogólnie. Moim takim małym marzeniem też było zjedzenie sushi na łące i udało mi się to spełnić właśnie też latem. Ponadto spełniłam chyba jedno ze swoich największych marzeń, czyli koncert Taylor Swift w Warszawie i to uważam, że było jedno z lepszych wydarzeń z całego roku. Tak jak wyjazd do Wenecji, to chyba są moje dwa takie ulubione wspomnienia, plus teraz góry właśnie na koniec roku. Takie najbardziej pozytywne, które najbardziej zapamiętam. Ponadto pofarbowałam włosy i zrobiłam sobie grzywkę, tak jak widać. Nawet się dzisiaj nie czesałam, po prostu spięłam je w kitkę. Poznałam też naprawdę wiele wspaniałych osób i poznałam też osoby, których bym się nie spodziewała, że polubię, a okazały się naprawdę wspaniałe. Ponadto z takich bardziej negatywnych rzeczy to był to dla mnie rok, w którym naprawdę przepłakałam więcej niż kiedykolwiek. Straciłam też osoby, które kochałam i był to na pewno też dla mnie rok zmian, rok złamanego serca, więc mam nadzieję, że przyszły rok będzie dla mnie lepszy pod tym kątem. Straciłam też przyjaciół, których kochałam. Straciłam wiele w tym roku, naprawdę. I ten rok sprawił, że stałam się naprawdę zdecydowanie bardziej silna, więc ten rok to był rok siły. Przyszły rok mam nadzieję, że będzie rokiem szczęścia dla mnie. Skończyłam ten rok wracając do Polski, nie pracując już w Holandii i ponadto kończę ten rok jako singielka, więc to jest takie moje podsumowanie na koniec. I co mogę Wam więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że dla Was przyszły rok też będzie lepszy, jeśli mieliście ciężki i trzeba po prostu brnąć do przodu i czekać na to, co jeszcze dla nas nieznane, a może i lepsze. Więc tyle, jeśli chodzi o ten film. Chciałam Wam zrobić takie podsumowanie na koniec.
I co? Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Teraz będzie ich się pojawiało więcej, bo będę miała więcej czasu, więc bardzo mnie to cieszy. I co? Buziaki, macie tutaj podsumowanie roku. Mam nadzieję, że miło Wam się będzie oglądało ten krótki filmik.